Okazało się, że po Krupówkach można jeździć konno. Ja! Ja! Takie zryte berety są tylko od nas. Nikogo innego takiego nie ma. Ruch jest duży się zrobił. Krupówkowy. Tu jest nasza wycieczka. Warkoczyki niektórzy mają. Narobili ambarasu. Przyjechali. A ryjki tam stoją takie dwa. Nie wiem, czy będzie to widać. Stoją, pa jak silnik im chodzi, słyszałeś? Drn, drn. Odpalają człowieku. Z kapiszonów. Wracamy z przepysznej kolacji, gdzie dawali grzanca gratis. Bardzo było miło i przyjemnie, to było fajne. I co się okazało jeszcze? Dają nawet kubanek. Kubanek jeszcze dają na wino w domu, żeby sobie zrobić.
Ten drugi paragon pięćdziesiąt dziewięć złotych to był właśnie za ten kubeczek.
To był paragon oszukany, chcieli nas skobzać. Na Jana myśleli, że zapłacimy. Zobacz, jak chcieli nas skobzać. Też to o tym myślisz? Girie! Jak konie robią siku? Muszę to zrobić. Klocek postawiony. Nie tak na głośno, ale wiecie. E, koniki lubią panterki, tu zastoimy na chwilę. Hulala. Dawaj, Dylu. Gryje, gryje. Ja! Co się okazało? Muszę być sam swoją woźnicą. Tu można sobie usiąść. Na Janka tu jest przerwa taka. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale tu, żeby odpocząć, to tędy. Oni idą w lewo, ja idę w lewo. Ja jestem nie w tej drużynie. Jakie ładne drzewka też mają. Jacek, co myślisz o tym wieczorze? Dobrze było czy dobrze? Git. Tak trzymać, tak trzymać. Jesteśmy z wami. Idziemy na dół. Ja! Gryje, gryje. Uuu, gryje. Tu mamy jakieś takie, takie te rzeczy. Terma. Tam, terma bania. Czy my to zobaczymy? To w tej termie banie dzisiaj byliśmy. Ale była terma i bania. Bania jest bardziej teraz, ale terma była wcześniej. Tutaj mamy, zobaczcie, jaka jest piękna zima u nas. Śnieżyk, wszystko. Elegancja francuska.
Girie! <laughs> Ja! Dylu, dawaj zrób konika, ty dobrze robisz konika. Dawaj, dawaj, zakapiszonuj. Ja ci podtrzymam ten aparat fotograficzny. Dobra? Jest, dawaj, dawaj, daj giriej. Ja! Ja! Ja, ja! Nigdzie nie ma takiej energii, jak w Zakopanem na Krupówce jednej. Wiadomo, że świeże powietrze wszystko odrobi. Mózg cię dotlenia, mózg przede wszystkim się dotlenił. Nigdzie indziej tak mózg cię nie dotlenia, jak tylko w Zakopanem na Krupówkach, tak. Ile ryjków łazi tutaj. W tą i z powrotem, z powrotem i w tą. Tu jeszcze są ozdoby świąteczne, bo chcą zachęcić ludzi, żeby przyjechali na przyszłe święta. Nowoczesny marketing normalnie rozbija paznokcie, zrywa ze stóp. Więc tak, doszliśmy już do, yy, do karocy. Jesteśmy już przy karocy. Patrz, jeepem chciał nas przejechać skubany. Nasza karoca jest zaparkowana tutaj. Więc już możemy wsiadać i podjeżdżać. Tak jest. Ja, gryje, gryje. <laughs> Okazało się, że w tym winie coś chyba było. Oprócz korzeni, oprócz takich innych rzeczy, ona dała coś od serca. Mam nadzieję, że tak nie dosłownie. Ale będzie git.